Arena City, odcinek 15. Musisz się jeszcze wiele nauczyć. Moja ręka. Niech to będzie błąd, że wziąłeś udział w tym turnieju.
A więc część ciała naszego kochanego zawodnika odpadła. Tak więc Stary Sensei wygrywa spotkanie. Spotkanie z księżniczką.
Mistrzu, wiele się nauczyłem. Już nie będę żadnego wroga lekceważył. No ja myślę, że nie. Nie miałeś ze mną najmniejszych szans. Nie miałem. Nigdy nie będę mieć. Właśnie, zrozum na przyszłość. No cóż, zapewne w następnej rundzie odpadnie. Czwarty etap. Czyli skok o tyczce. Kto najniżej skoczy, przegrywa. Wybierzcie skoczka. Ja pójdę. Jestem mały, ale zwinny. Ty pójdziesz? Nie, to ja. To Tin, co teraz? Cóż. Gates, tak? Liczę na ciebie. No co ty, ja nie chcę odpadać. Ja pójdę. Jestem zwinny, ale potem, nurku, wszystko zależy od ciebie. Ode mnie, dobrze, rozumiem.
Wszystkie bronie w skrzyni, nikt więcej żadnej broni nie ma. To nasi uczestnicy. O, gitarę też proszę zostawić.
Serio? To nie broń.
Serio, serio, widzieliśmy, jakie używasz do walki.
No dobrze.
Teraz wszystkie bronie są w skrzyni. To co? Przygotować tyczkę.
Spora.
No dobrze. Skok o tyczce nie będzie w górę. To będzie skok w dal.
Skok w dal? Ja jestem dobry skok w dal. O Boże. Nie ma co, już za późno. Dobra, ja zaczynam. Trochę posunąłeś na nogach.
1 metr.
No dobrze, ja teraz. Ziu. Ziu. O nie.
Słabo, słabo, kolejne.
Ja sobie pozwolę. Jestem niższy.
Ziu.
Widzicie? Jestem to bardzo dobry.
A więc bardzo ładny skok. Ostatnia osoba.
Boję się. Juuu. O! O! Nic ci nie jest? Nie, nic.
A więc tak to powstaje. Najsłabiej poradził sobie Gates.
O nie. Dobrze, musimy wygrać ostatnią rundę. Dobrze, musimy wygrać ostatnią rundę.
No to czas na etap finałowy, ostatni. Wiadomo już, kto pójdzie z jakiej drużyny. No to zaraz wam objaśnię, na czym on będzie polegał.
O nie, ja to na pewno przegram.
Zagramy sobie w rosyjską ruletkę.
A co to ma być za dyscyplina?
Poważna, bo o życie. Jeszcze nikt z was w tym etapie nie stracił życia, więc czas najwyższy. To będzie nasza ruletka.
Ale mamy się obstawiać czy coś?
No co wy, głupi jesteście. Zrobimy to inaczej. Każdy z was wpisze na kartkę najwyższy numerek. Taki sobie wyobrazicie. Ten, kto napisze najniższy, temu niestety przetniemy łeb.
Ale...
No właśnie, hazard to kocham. To co? Piszcie.
Proszę, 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 proszę.
No dobrze. Lecimy.
Ała! O. Ciu, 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 ciu.
Kin. Kin z numerkiem 16-cyfrowym, tak długim, że aż nie mogę tego wymówić. Nie umrze.
Brr. Czyli co? No ja przypominam sobie, że mam więcej cyfr. A może nie?
Ken z numerkiem, który miał aż 48 cyfr.
Co? Na pewno tylu nie miałem.
Jest wolny!
Mamy to!
Kto z was, panocki? Kto z was przegrał? Pocałujcie lepiej szable.
O!
Tak. Ten jegomość napisał 17-cyfrową literkę.
Co napisał?
Literkę.
A ja?
A ty napisałeś 500, ale on napisał literkę.
17-cyfrową literkę, co to znaczy?
No, rabus. Przegrał, bo miał napisać cyfrę, a napisał literę ułożoną z 16 cyfr.
Co je, co?
Koniec drugiego etapu. <laughs> No cóż, Dinuś będzie miał 4 graczy. Powodzenia.